Witajcie wojownicy ostrości na kanale Wojowników Ostrości w kolejny poniedziałek, kolejne ostre testy przed nami.
Tak.
A dziś pierwsza z nowości od...
Tak. Od Capsaicin Brothers.
Tak, pierwsza,
Tutaj dzięki, dzięki Kubie mamy paczuszkę, za co bardzo, bardzo dziękujemy.
tak, dziękujemy serdecznie.
Yy, dzisiaj
Pierwsza z, ponieważ mamy tych nowości trzy, z czego dwie kolejne będą na kolejnym odcinku, który my już nagraliśmy.
tak. Tak, tak, tak.
Wy jeszcze nie wiecie, ale się dowiecie na za tydzień.
Tak, tak, na za tydzień. A dzisiaj bardzo ostra zabawa z ostrą wisienką od Capsaicin Brothers.
Taka incepcja.
Sexy Hot Sauce, tak się prezentuje.
Tak. Czyli najostrzejsza z tych nowości.
Najostrzejsza z tych nowości. siedem na dziesięć w skali.
Czyli już ładnie powinno być.
sto pięćdziesiąt mililitrów słoiczka.
Tak.
E, ostra wisienka Capsaicin Brothers. Mm.
Tak, sexy hot sauce.
Sexy Hot Sauce. Tak, to należy podkreślić. E, przeczytam skład tego sosu.
Przeczytaj.
E, na pierwszym miejscu wiśnie, maliny, Naga Jolokia albo Naga Jolokia albo Naga Jolka, jak kto tam nazywa. E, Trinidad Moruga Scorpion, e, Cayenne, imbir, cynamon, ojoj, cynamon, cukier trzcinowy, sól, ocet jabłkowy i oliwa.
No, pasuje do wiśni. Oliwa.
Oliwa.
Sprawiedliwa.
No, zobaczymy.
Pokazałeś ładnie ten etykietę do tego?
Tak, pokazałem ładnie etykietkę, tak?
O, dobra.
Jak to ładnie wygląda.
Dobra, otwórz, zawęż. Tak, nie, nie ukrywamy, że my już tutaj przed nagraniem dyskutowaliśmy, który, który sos ewentualnie komu pod, y, bardziej będzie y, odpowiadał i tutaj przy tej ostrej wisience y, było powiedziane, że raczej, raczej, raczej to będzie faworyt bykowy,
Tak, ta cycolina mnie przekonuje.
bo, bo takie owocowe klimaty w sosach paprykowych to
Tak, te owocowe klimaty mnie przekonały do wzięcia tego sosu. Na bank.
no jej wisienki.
Oczywiście. I bardziej te maliny. Malinki zdecydowanie. Nie, a stricte to co do zapachu.
No właśnie.
Czuć papryki i to z tych super hotowych klimatach, tak?
Ostrych, no.
Ale przy okazji też czuję podobny wiśniowy klimat do Mm, Lewiatana kiedyś testowaliśmy zapachowo.
Ale tam była taka czekolada z, z wiśnią.
Tam była, tam była czekolada, wanilia i wiśnia, a tu jest stricte wiśnia, ale bardzo podobna pod względem cząstkowym.
Tak. Czyli taka kwaskowata taka.
Tak. Tak.
Ale, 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 ale wiśnia jest przy okazji, czy, czy jest na pierwszym miejscu?
Kwaskowata, ale też taka...
Czy,
Ta wiśnia jest na zasadzie jestem tu, odpowiadam za cierpkość, ale za cierpienie odpowiadają moje koleżanki, które też tu są.
które... Okej.
I też czuć je zapachowo, też czuję właśnie, ja lubię yy, tą nagą jolkę yy, pod względem zapachu.
Mhm.
Nie, pogrążam się z każdym kolejnym zdaniem. Yy, chodzi mi o paprykę.
Ja nic nie mówię.
<laughs>
Tak, byku lubi nagą jolkę i jej wisienki.
Tak, w kompozycji zapachowej i smakowej. <laughs> W każdym razie
I malinki po wszystkim.
przyjemnie mi się to komponuje. Nie jest to świeży, wbrew pozorom, nie jest to świeży, świeży sos, tylko bardzo taki
Mhm. Dobra, bo mi wszystko wy, wy, wywęszysz.
cięższy, bardziej dojmujący, bardziej taki ziemisty przez właśnie Ghosta.
Hmm, faktycznie masz,
Przez Ghost Pepper jest bardziej taki ziemisty klimat, ale ta wiśnia jest taka surowa.
masz, masz, masz rację z tym, z tym skojarzeniem do, do Lewiatana dzik, dzikobilowego.
No. Tylko tam jeszcze w dzikobilowym była wanilia, było bardziej czekolada.
Ta wiśnia była, ta wiśnia była w otoczeniu czekolady.
No.
Tu jest ona bardziej
W otoczeniu innych koleżanek.
frontem.
Tak, frontem do klienta.
Natomiast dla mnie tu nie ma nic super hotowego w zapachu.
Nie ma?
Nie.
Ja tam, wiesz, może dlatego, że ja bardzo lubię Ghosta, to ja tu Ghosta czuję.
Dla mnie to jest wiśnia. Lekko kwaśna, nawet słodka, może, przy, może też przy, dzięki tym, tym malinom, bo tu są też maliny.
Może. Ja się może bardziej wniuchałem, albo mam większy nos.
Może masz lepszy zapach dzisiaj? Nie, zdecydowanie takie wiśniowo, wiśniowo, malinowo. Powiedziałbym, że wiśniowo-wanilio, wiśniowo-malinowo-waniliowe klimaty. Tyle, że, tyle, że tu wanilii nie ma, więc zastanawiam się, na ile to, to może gra, grać ten cynamon za, za ten taki lekko, lekko waniliowy aromat.
Ale tu nie ma wanilii. Wiesz, ja na przykład nie przepadam za cynamonem i mam nadzieję, że tak jak go tutaj nie za bardzo poczułem zapachem,
Dla mnie jest w zapachu taki bardzo gładki, taki kremowy.
tak, z tym, z tym kremo, z tą kremowością zapachu się zgodzę.
Pachnie ładnie.
Ładnie pachnie, natomiast no zobaczymy jak Jak z cierpieniem.
Tak. Tak to, tak to wygląda w kolorze i konsystencji.
Konsystencja zdecydowanie bardziej taka solidna.
Betonowa.
Nie no, bez przesady. Betonowa to był ten Gringo kiedyś od Razora, co testowaliśmy.
No on był w kolorze. A, a ten w konsystencji, no to jest taki beton trochę.
Nie no, leje się troszkę.
No zobaczymy. Zanurzam.
A Gringo przecież był takim suchym sosem, że...
Dobra, cofam ten beton. To była tylko taka tutaj zgęstlina na wierzchu.
Imitacja.
Żeby tylko nie przesadzić. Nie no, jest pełna.
Spokojnie, wiesz, to jest tylko siedem na dziesięć.
To jest tylko siedem na dziesięć. Widać, że jest ładny, gładki.
Tak. To jest tylko siedem na dziesięć.
Nie widać żadnych fragmentów tutaj w tym, w tym, w jego formie, chociaż jak już się dozuje na, jak już się dozuje na łyżkę, to te fragmenty widać.
Zbliżenie mniej więcej, tak? Tak?
Mhm. W kolorze taki czerwony wchodzący w brąz.
Yy, taki bym powiedział ciemnobrunatny.
Mhm.
Taki kolor komunizmu. <laughs>
Żeby się nie okazało, że to będzie kolor naszych łez. Za chwilę.
Może tak się okazać.
No, nie wiem, czy on mi będzie z tym kurczakiem grał.
Dobra, lecimy, spróbuję.
Smacznego. Mm. W smaku czuję to samo, co w zapachu.
Mhm.
Taka wisienka w, w waniliowej otoczce jakby.
Ja tu nie czuję wanilii, ale wisienkę tak. Wisienka, malina, no i,
I paprykowa nuta.
i paprykowa nuta. Drugi kęs to znowu, znowu wisienka, znowu malina, ale już z obecnością goryczki z poprzedniego kęsa.
Tak. Aczkolwiek ta goryczka nie jest jakaś inwazyjna.
No, ale jest obecna. Już przy drugim kęsie.
Po zjedzeniu, poza wyraźną obecnością na języku, jak mówię, wzrastającą, czuję gdzieś tam obecność nawet na gardełku. Czy się wkomponował fajnie z tym kurczakiem? Fajnie, myślę. Mimo początkowych moich jakichś wątpliwości, to jednak z kurczakiem zagrało fajnie.
Zjadłem?
Nie, nie, nie jest to lekki sos, nie jest to świeży sos, nie jest to odświeżający sos.
Nie.
Jest to sos w swojej owocowości dosadny.
Yy, tak. Są to owoce blisko ziemi.
Tak, taka ciężkość owoca.
Mhm. I pod względem tego, yy, tego specyfiku, tego produktu, pod względem już czysto ostrości, uderza mi cały język i podniebienie, z czego głównie język obrywa.
Też.
<clears throat> I to obrywa już na tyle mocno, że mogę powiedzieć, że to jest ostre. To nie jest pikantne, to jest ostre.
U mnie, u mnie na początku obrywał język i gardło. Potem dołączyło podniebienie i teraz głównie obrywa podniebienie. Język troszkę się wzmacnia, jak mówię. I cały czas go czuję na, na, na gardle takim, takimi igiełkami.
Może przez to, że, że szybciej go połknąłeś, bo on mi się bardzo koncentruje na języku, bardzo.
Tak?
No. Tak na całym języku, poza tym pod językiem, tym wrażliwym miejscem, to na całym języku, na górze, na rantach, po bokach yy, czuję, czuję palenie. Yy, jest to mocne palenie, ale nie jest to zabójcze.
Ja, ja, na, ja na języku czułem, ale teraz jakby na języku czuję mniej niż to rozhajcowanie na podniebieniu.
A widzisz.
Na podniebieniu, na, na podniebieniu, tak, wyraźnie mi hajcuje na, na podniebieniu.
Każdy z nas zjadł w różny sposób. Ja go na tyle na gardle tam już średnio czuję. Może to też kwestia indywidualnej odporności, indywidualnych rejonów, bo ja go na gardle nie czuję.
Może.
Na podniebieniu go czuję troszeczkę, natomiast na języku go czuję mocno. Zauważalnie.
Aczkolwiek już słabnie. U mnie. Wchodzi wyraźnie.
Punkt kulminacyjny ma już za sobą. Miał tak, tak gdzieś koło dwóch minut po zjedzeniu stricte. Miał ten pik najmocniejszy, taki gdzie w ślinie, która mi się produkowała, gdzieś tam bym się topił, jakbym jej nie przełykał.
Nie, to, to ja nie aż tak. Produkowało się, ale nie aż tak mocno. Bywały, bywały produkty, które mnie, mnie bardziej utopiły.
Nie, to u, to u mnie się produkowała ślina.
U mnie się ślina produkowała, może z racji tego też, że oberwał cały język całościowo. Yy, natomiast teraz jak już tak nawijamy, tutaj rozmawiamy ten, to już słabnie. Słabnie na taki nadal zauważalny poziom.
Tak, to jest ciągle poziom taki, że, że go czuję, natomiast już nie są te, te igiełki takie inwazyjne.
Tak. Wcześniej musiałbym się skupić na tym, żeby jakby walczyć z tą ostrością. Natomiast teraz już mogę normalnie, swobodnie siedzieć, bo wiem, że już nic tutaj, żadnych rewelacji nie wywoła.
Natomiast jakbym sobie tak przypomniał i zrobił takie porównanie też do, do kultowego produktu Capsaicin Brothers, czyli ich puchatka, którego testowaliśmy w tej pierwszej wersji, to tak trochę bez porównania.
No. No.
Puchatek mnie zniszczył wtedy.
Puchatek jest mocniejszy, jest słodszy, dużo bardziej słodszy, ten jest wiśniowo-malinowy taki.
Du- dużo słodszy, ale też dużo...
Ten ma kwaśność owoców, można powiedzieć.
Ale dużo, puchatek dużo słodszy, ale też za przeproszeniem po, po tej słodyczy ma dużo większe jebnięcie.
Troszkę mi pociekło tutaj ten. No. Tak, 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 tak. Ten jest przyjemny, wiesz, może to jest też kwestia tego, że puchatek chodzi w wadze raz, że cięższej, a dwa, że jednak w wadze męskiej puchatek to jest on, nie?
Tak.
A
Czyli sugerujesz, że to sos bardziej dla kobiet.
nie dałbym tego kobietom, chyba że mojej kobiecie, dlatego jestem singlem.
Chyba żeby kobieta by się nazywała Ania i by brała udział w konkursach ostrości.
Ale Ania jest już zajęta i pozdrawiam bardzo serdecznie.
Ale takiej kobiecie byś dał.
Takiej kobiecie to bym nie, takiej kobiecie to bym dał z czystym sumieniem, wiedząc, że nie zrobię jej krzywdy.
Tak, że zje, że, że zje cały słoiczek.
Ten sos. Tak, że zje całe życie. Licząc, mając nadzieję, że się podzieli chociaż kawałkiem, bo to naprawdę dobry, smaczny, przy tym wyraźnie mocny, nie jeszcze zabójczo, ale wyraźnie mocny sos.
O, jeszcze, jeszcze łyżka. Spokojnie. Tak.
Już z nośnika. To jeszcze z łyżki na czysto powinien pokazać swój mocniejszy pazur.
Tak. Także siedem na dziesięć na razie z nośnika jak najbardziej zasłużone.
No. Z tym, że puchatek miał, miałby gdzieś w skali z koło ośmiu.
Miał osiem?
No. No chyba tak mi się wydaje.
No to dlatego był mocniejszy. I, i, i był mocniejszy, bo to pamiętam.
No. Tutaj wiesz, tutaj...
Puchatek, puchatek to pamiętam, wszedł mi nawet ciśnieniem na uszy.
No. Tutaj mamy tak naprawdę dwie, nie wiemy w skali procentowo ile jest.
Ale są na, na pierwszych miejscach w składzie, więc podejrzewam, że dużo.
Yy, ale na pierwszym miejscu masz wiśnie i maliny.
Aha, wiśnia. Aha, tak, to, to, to nie.
Później masz, masz wiśnie i maliny, masz w drugim składzie, w trzecim i na czwartej pozycji masz yy, dwie papryki.
Mhm. No, Jolokia i Trinidad.
No, tylko że to jest kwestia niewiadomych jakby składowych procentów, nie?
I, i Cayenne.
Ile tam procentowo się czego znajduje, nie?
No może po jakieś piętnaście procent może.
No, może być pół na pół na przykład, nie? Pół wiśni i malin i pół tych papryk, nie?
Przykład.
I pół na pół zmieszane.
No, może być.
W każdym razie co?
Łyżka.
Co do ostrości, moim zdaniem czuję takie przetarcie, nie?
Łyżka.
Że coś Tak, łyżka.
Łyżka. Żebyś nie zapomniał.
Bo, tak, bo czuję, że już mi jakby totalnie ostrość zeszła, tylko czuję takie przetarcie mhm.
Nie, zeszło, zeszło, zeszło.
i na podniebieniu, i na, je, na języku.
Zdecydowanie.
Dobra. To lecim z tym.
Zdecydowanie zeszło.
Tak?
Wystarczy ci.
Starczy, nie? Bo się to wyleje, rozleje.
Zdecydowanie ci wystarczy, wziąć sobie taką łyżkę jak dwie.
Tak? To tak. Mogę ci oddać.
Nie trzeba. Zjedz sobie. Co ci będę żałował.
Co ci będę żałował?
Ostra wisienka Capsaicin Brothers.
Tak. I wisienką na torcie jest zjedzenie tego na czysto.
Łyżeczka. Panie.
Smacznego.
O, na czysto inwazyjnie mi wjechał.
Przełknięte? Yy, na czysto
Cierp, bardziej cierpki.
wleciała większa wiśniowość,
Taka cierpka wiśnia.
ale co jeszcze powiem? Na czysto mi wleciało cynamon.
Być może.
Posmak cynamonu, który nie lubię, mi wleciał. Wznosi się na czysto.
I atakuje boki ranty języka i, i, i gardło wyżera.
Mi atakuje gardło, ale oj, teraz rośnie. Jeszcze rośnie.
Rośnie.
I to rośnie na gardle. Już język jakby mam stricte na tyle przepalony, że tutaj jest niezauważalnie jakoś ten uderzenie, ale na gardle mocno uderza.
Ja boki języka czuję wy... krojenie takie, że hej.
Tak?
Po obu stronach ranty, tak.
A to mi język nie zaatakował. Ale czuję, że mi atakuje gardło. Ale gardło jestem w stanie, wiesz, wytrzymywać.
Gardło też. Ale język bardziej.
Trochę ślina się produkuje, ale już nie tak mocno jak wcześniej. Jak więcej nawijam, to jakby więcej tej śliny mi tutaj nacieka. Ale przyjemnie. No czuję, że już chyba nie wzrośnie na gardle. Nie wzrośnie, ale się utrzymuje. Przyjemnie, przyjemnie, solidnie utrzymuje mi się na, na gardle. Z tyłu na gardle, jak jest y, podniebienie, miękkie podniebienie gardło, to właśnie jak miękkie podniebienie się kończy, to gardło się zaczyna i tam mnie jakby pali, ale nie jest to jakaś wersja hard. Trochę teraz czuję zatoki, że idzie do góry.
Ja się za, zaczynam ślinić dopiero.
Tak? Nie, to mi tutaj nawija się, nawija. I jak nawijam, to czuję, że ta ślina gdzieś tam spod języka przychodzi.
U, u, u mnie się za, zaczynam dopiero produkować. Dobrze, bo mi się z rantów tych, tych krojących takiego języka ro, rozlało bardziej do środka
No. No.
i zaczynam się ślinić. Z gardła już praktycznie zeszło. Bar-
Mi trochę uderzyło w zatoki, bo tam gdzieś nosek troszkę popuściło.
bardziej język mi też. Już szukam tutaj jakiejś smarkajki.
Eee, ja mam chusteczkę, jakbyś chciał?
Ja też mam jakąś smarkajkę.
<clears throat> Ostrość już mi zaczyna schodzić i schodzi w sposób z gardła. Na języku troszeczkę było, zeszło. Z gardła schodząc, schodzi mi w dół i czuję, jak na klacie schodzi przez klatę w dół.
To ja już go na gardle nie czuję w ogóle.
Ale nie jest to schodzenie przez klatę bolesne, tylko to jest schodzenie takie ostrości zauważone.
Czuję na, czuję na całej powierzchni języka.
Tak? To mocno cię uderzyło.
I na podniebieniu też. Na gardle już nie. Mocno. Początkowo rantami, a, a potem roz, rozlało mi się na całość i, i, i się pojawiła ślina.
No. Nie, to ja czuję teraz już na takim etapie, na tyle zeszło, że czuję, że zjadłem coś ostrego. Mam taki tkliwy język, ale jest to ból, jak w tym kawale, co, w tym memie, co ci ostatnio wysłałem, jaki pan czuje poziom bólu od zera do dziesięciu. Takie trzy, a, czyli w normie. Norma to jest zero.
Dokładnie. Norma to jest zero, chociaż w naszym wieku norma to już chyba jest trzy.
Jakbym się obudził rano i nic by mnie nie bolało, to bym się zastanawiał, czy żyję.
Dokładnie.
Tak, tak mam.
Przyjemny sosik, jak dla mnie. Yy, wyzwaniowo,
Już powiem Ci tak. Z kurczakiem faktycznie był przyjemny.
no,
Na czysto. Już te klimaty takie dla mnie przynajmniej zbyt cierpkie.
no, zbyt cierpkie. A mi właśnie ten klimat cierpkości podszedł, ale na czysto wyczułem cynamon, który smakowo mi cynamon nie leży, akurat nie komponuje się. Więc pod tym względem nie było to smaczne, ale nie było to na tyle, żeby go przekreślało.
A nie będziesz go jadł na czysto. Więcej.
I nie będę go jadł na czysto, no wiadomo, że go będę jadł z czymś. I właśnie z czym?
Z czym?
No myślę, że do jakichś kanapek, wędlin, mięs typu właśnie jakieś białe mięso, to jak najbardziej. Do jakichś cięższych mięs, tylko bezsosowych wtedy. Nie jako mięso z sosem i, i to dodane, tylko takie suche mięso, na przykład kawałek jakiejś tam yy, wołowiny czy coś.
Jako że nie jestem wielbicielem takich owocowych sosów, tym bardziej tak cierpko-owocowych sosów, to dla mnie tylko deserowo.
No. Ale na przykład yy, do pierogów, do, do ruskich pierogów, nie? Albo pierogi z serem, albo do oscypka, trochę tego. Ja na przykład widzę to zastosowanie.
Dla mnie, dla mnie nie, ale tak jak mówię, no ja nie, ja nie jestem wielbicielem tego klimatu.
No. Nie, mi na przykład smakuje i to, co mogę powiedzieć pod względem wyzwaniowości, to jest to mocny sos, nie dla każdego.
Aczkolwiek, jakbym sobie tak serniczek nim przesmarował,
No, na przykład taki serniczek.
to bym zjadł.
No, albo na przykład, bo ja robię na przykład taki sernik, że mam czarny ten, czarne ciasto, sernik i czarne ciasto na górze, nie?
Mhm.
Więc jakbym sobie go tak przesmarował pomiędzy, siadłoby.
Siadłoby.
Mi się wydaje, że siadłoby.
Także dla mnie bardziej, do, jeśli bym go jadł, to z deserami, byków by go jadł ze wszystkim.
Ja bym go jadł ze wszystkim i na kanapce z wędliną, i do oscypka bym go mógł dodać do jakiegoś sera, takiego
A wy, jeśli już jedliście, to możecie nam dać znać
francuskiego czy coś.
w komentarzach, czy go jedliście, albo z czym byście go wyjedli.
Odbija mi się, ale przyjemnie mi się odbija, nie jakoś tak zabójczo, żebym się bał czegoś.
No, mi, mi już też zeszło na szczęście, więc
Żebym się bał czegoś. Cóż, przyjemnie polecamy.
też się odbija.
Polecajka na pewno. Ostra, hot, sexy. <clears throat> O, chciałem powiedzieć i taką zgęstlinę śliny z ostrością przełykałem.
Co tam? Nie, to mi już zeszło na szczęście.
Eee, ten.
Teraz czuję tylko takie prze, prze, przeja, przejaranie języka.
Eee, cóż, polecamy do zakupienia, to tam kontaktujcie się na Instagramie, tam na stronie do chłopaków.
Tak. No, czy, czy Instagram, czy Facebook y, będzie w opisie?
Czy Instagram, czy Facebook, tam do, tak. My ze swojej strony, cóż, polecajka. Nie jest to zabójca, dla, dla mnie przynajmniej mówię o moich odczuciach, ale jest to mocny sos.
No, myślę, że tak. Natomiast nie jest, nie jest to sos y, na pewno dla osób całkowicie początkujących.
Tak, zdecydowanie nie polecamy stricte całkowicie początkującym. I dla mnie ten sos jest mocny, ale smakuje. Bo są sosy mocne, które nie smakują i wiesz, dodasz, walczysz jeszcze ze smakiem, już nie tyle z ostrością.
Tak. Które nie smakują, tak. To fakt.
A tutaj ostrość.
Jeśli, jeśli jest napisane ostra wisienka, to ta wisienka faktycznie tu jest i jest ostra, także tyle.
I jest ona ostra. Cóż, dzięki. Na razie, cześć, pa.
Na razie. Cześć.